Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji kamery sportowej Lamax W9i. Jeżeli chodzi o tą recenzję, właściwie już po przeszło 2 tygodniach, kiedy tą kamerkę użytkuję, ona właściwie zrobiła na mnie dość pozytywne wrażenie i oczywiście zaznaczam na początku, jeżeli oczywiście interesujecie się kamerą, powiedzmy pokroju z jakością, którą Wam może dać na przykład GoPro, czy tego typu powiedzmy już bardziej profesjonalne kamery, tyle że oczywiście z wyższej półki cenowej, no to tutaj Lamax W9.1 to nie jest kamerka właściwie dla Was, bo rzeczywiście jeżeli chodzi o samą jakość obrazu i tak dalej i wszelkie dodatkowe funkcje, no powiedzmy kamera tutaj, którą akurat testuję, czyli ten Lamax, ten model W9.1 gdzieś za 700-800 zł, no nie da Wam tego, co kamera za 2, 3, 4 tysiące, bo rzeczywiście do takich profesjonalnych kamer moim zdaniem jest jej jeszcze troszeczkę. Natomiast i tak powiedzmy, że jeżeli chodzi o tę półkę cenową, no tutaj jestem bardzo zadowolony. Przede wszystkim jest to na pewno bardzo fajna kamera sportowa dla osób, które nie oczekują jakiejś nadzwyczajnej jakości. Wystarczą im materiały w 4K, w 30 bądź 60 klatkach. Mamy tutaj fajną stabilizację, mikrofon w kamerze, no i przede wszystkim sama kamerka jest naprawdę fajnych, małych, kompaktowych rozmiarów. Jest wodoodporna do 6 metrów, jeżeli chodzi o jej zanurzenie bez tej obudowy wodoodpornej, wodoszczelnej, no i do metrów 50. Jeżeli oczywiście założymy powiedzmy tego takiego case'a wodoodpornego, no to wtedy jest pokaźny wynik. Ja akurat powiedzmy testów podwodnych nie robiłem, niemniej jednak no to akurat wierzę producentowi, bo na przykład kiedy sobie tą kamerę gdzieś tam zanurzyłem na pół metra, gdzieś tam powiedzmy w wodzie, wszystko było w porządku. Przede wszystkim jeżeli chodzi o też taki początek, na wstępie warto dodać, że oczywiście dostajemy całkiem bogaty zestaw, czyli właśnie przede wszystkim to takie etui wodoodporne, mnóstwo uchwytów właściwie na chyba każdy możliwy sprzęt sportowy i tak dalej, na rower, na chociażby kask, czy chociażby na klatkę piersiową, to wszystko mamy. Mamy oczywiście fajne takie przylepki do chociażby samochodu, tak więc tam też tą kamerkę możemy sobie umiejscowić, tak więc no tutaj do wyboru, do koloru i są to oczywiście uchwyty wielorazowe, tak więc nie jest tak, że raz przyczepiamy i już tego zdjąć nie możemy. No i druga sprawa, kamerka oczywiście wykonana jest bardzo solidnie, mi już nieraz upadła nawet powiedzmy na jakiś taki twardszy, że tak powiem, grunt, jakiś chodnik, jakieś kafelki i tak dalej i lekko się porysowała, ale wszystko właściwie jest z nią ok.
Mamy oczywiście dwa ekrany, jeden główny, powiedzmy ten taki z tyłu, który jak najbardziej jest całkiem spory i rzeczywiście jeżeli chodzi o jego rozdzielczość i jasność, powiedzmy nawet gdzieś tam w takim mocnym słońcu wszystko jest widoczne. No i mamy drugi ekran przed właściwie obiektywem, to być może do jakiegoś takiego vlogowania. Fajnie oczywiście jest mieć to też na takiej mniejszej formie, tak więc oczywiście kiedy chcielibyśmy nagrywać sami siebie, tak abyśmy widzieli, co mniej więcej mieści się w kadrze, no to tutaj jak najbardziej jest taka fajna alternatywa i również ja z tego nie ukrywam korzystałem, mi osobiście się to podoba. Kolejna sprawa, kamerka ma szerokość obiektywu 170 stopni, tak więc jest jak najbardziej takie rybie oko, tak więc no właściwie to jest bardzo jakby powiedzmy gdzieś tutaj standardowe właśnie dla tego typu urządzeń. Natomiast jeżeli chodzi o samą jakość materiałów, bo tutaj w tej recenzji głównie się chciałbym nad tym skupić. Przede wszystkim jeżeli chodzi o materiały, ja nagrywałem w dużej mierze w 4K, w 30 klatkach i przy włączonej stabilizacji optycznej. No i tutaj jeżeli chodzi o to, muszę Wam powiedzieć, że jest jak najbardziej bardzo fajnie. Ten poziom tego wideo mi się po prostu podoba. Kiedy na przykład jechałem sobie z kamerą na rowerze, czy po prostu biegłem, czy nagrywałem jakieś takie materiały, czy to statyczne, czy to powiedzmy takie w ruchu, jak najbardziej było świetnie, teraz zresztą na przebitkach je widzicie. Ja z tego jestem zadowolony, uważam, że poziom jest jak najbardziej na taką mocną czwórkę. Tutaj absolutnie nie chcę powiedzieć, że ta kamera nagrywa jakieś złe filmy i tak dalej. Szczególnie oczywiście taka kamerka, tak jak mówię, no przyda się osobom, które chociażby gdzieś tam powiedzmy chcą mieć sprzęt do nagrywania w takich warunkach trudniejszych, ekstremalnych. Nie zawsze powiedzmy jesteśmy w stanie przypiąć telefon do na przykład kierownicy naszego roweru, bo boimy się, że na przykład może nam wypaść i po prostu się stłuc, tak więc tutaj no taka kamerka przychodzi nam z pomocą, albo w przypadku naszych sportów zimowych przypinamy sobie taką małą kamerę, która jest właściwie praktycznie niewidoczna do chociażby kombinezonu, czy na przykład na kask. No i oczywiście już możemy swoje powiedzmy gdzieś tam wyczyny nagrywać. Tak więc jeżeli chodzi o jakość w ogóle nagrywania, oczywiście widzicie tutaj na przebitkach, jak to wygląda w takiej pełnej rozdzielczości. Do tego mamy możliwość robienia zdjęć tą kamerką maksymalnie 20 megapikseli, a i w samej rozdzielczości tutaj możemy sobie ustawić sporo, bo jak mówiłem Wam wcześniej, jest te 4K 30 klatek na sekundę, 4K 60 klatek na sekundę, 2 7K w 30 klatkach na sekundę, Full HD 30 albo 60 klatek na sekundę i 720p. I tutaj mamy też zwolnione tempo właśnie przy 720p do 120 klatek na sekundę, tak więc gama właściwie tych rozdzielczości jest spora. No i jeżeli chodzi o nagrywanie, wiadomo, czym niższa rozdzielczość, tym to będzie słabsze. Wydaje mi się, że taką domyślną, fajną rozdzielczością dla tej kamerki to jest właśnie 4K, ale jak widzicie, materiały naprawdę wychodzą sensowne, ja jestem z nich i tak bardzo zadowolony. Jak na moje potrzeby, jak oczywiście powiedzmy z takiej sportowej kamerki jest wszystko ok. No nie mam tutaj właściwie powiedzmy autofokusa, tak więc rzeczywiście, jeżeli oczywiście będziemy sobie na przykład nagrywali jakoś vlogowo powiedzmy materiał, bo mam tutaj mikrofon, który jak najbardziej dźwięki wyłapuje bardzo dobrze, właściwie powiedzmy jak taki średniopółkowy telefon. No ale mimo wszystko, kiedy powiedzmy chcemy jakąś taką rzecz wyostrzyć, zrobić jakąś taką głębię, no to niestety po prostu się tutaj tego zrobić nie da. Rzeczywiście kamerka po prostu nagrywa obraz, taki jest, a jeżeli coś sobie po prostu gdzieś ustawimy bliżej, no to opcji powiedzmy makro czy coś takiego nie ma, tak więc to oczywiście miejcie na uwadze.
Niemniej jednak, jeżeli chodzi o nagrywanie, właściwie wszystko jest tutaj bardzo proste, interfejs jest również prosty, łatwo się w tym odnaleźć, na pewno się nie pogubicie, wystarczy sobie ustawić rozdzielczość, czy mamy włączoną mieć stabilizację, czy nie. Oczywiście polecam ją sobie włączyć, bo rzeczywiście to daje sporo. No i oczywiście tak naprawdę też wybieramy tryb, czy chcemy robić zdjęcie, czy chcemy robić na przykład po prostu materiał wideo, no i tyle. No i czas pracy na baterii. Przy pełnym naładowaniu, w moim przypadku właśnie jeżeli chodzi o nagrywanie materiałów 4K w 30 klatkach, mniej więcej kamera z baterią starczała mi na około 1,5 godziny nagrywania. Jeżeli ustawiłem sobie na Full HD, to są na spokojnie 2 godziny, tak więc te czasy może nie są jakieś takie szołowe, no ale oczywiście kiedy będziemy nagrywali powiedzmy nie aż tak dużo tych materiałów w ciągu na przykład dnia, to na spokojnie do zarejestrowania fajnych, ciekawych momentów nam to wystarczy. Oczywiście możemy sobie dokupić kolejną baterię, to nie jest duży koszt, tak więc wtedy powiedzmy dłużej będziemy mogli nagrywać te nasze materiały, tak więc to jest dodatkowa opcja. Tak więc kamerkę, jeżeli oczywiście miałbym podsumować, powiem tak, fajny sprzęt za przystępną cenę, no bo 800 zł to na pewno nie jest dużo jak za sprzęt sportowy, który nagrywa w 4K. Z drugiej strony jak najbardziej jakościowo jest ona bardzo fajna, tak więc no tutaj muszę Wam powiedzieć, że użytkownikom powiedzmy takim średnio wymagającym, bo na pewno nie takim turbo wymagającym, wtedy to już polecam chociażby kamerki GoPro i będziecie już mieli to z głowy. Natomiast jeżeli oczywiście nie macie takiego budżetu albo po prostu nie chcecie wydawać na te takie bardziej markowe produkty, na spokojnie tą kamerę polecam. Rzeczywiście jak widzicie, jakość obrazu jest naprawdę bardzo dobra, tak więc tutaj jest oczywiście moja rekomendacja właśnie dla tej grupy, o której tutaj właśnie powiedziałem. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Dzięki za obejrzenie, łapkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. No i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.